Dzień dobry, cześć i czołem, witam w odcinku z Kurczaka Małego i prawdopodobnie, ale to prawdopodobnie będzie to ostatni odcinek, no bo jednak już trochę daleko jesteśmy, a to jest no krótka gra, ale bez gadania lecimy. Mamy teraz tutaj jakieś kosmiczne zdrowie, no wiem, kosmiczne walki.
Niech żyje kosmos! Uwaga!
Meg, uspokój się.
Normalnie czuję się jak w Star Warsie. Strzelanie seriami, dobra. J, przytrzymać. Kurde, blaszka. Rakiety, no to wiem, wszystko.
Dobra robota.
Tarcza.
Weź miny!
No ale póki co nikt mnie nie atakuje w ogóle.
Miny! Uważaj na wieżyczki!
Więc no.
Nadlatują.
O, dobra, nieważne. Przewaliłem.
Zagiąć czasoprzestrzeń! Widziałem to na filmie!
Spokojnie. Świnko, nie panikuj. To się grało w Star Warsy.
O, nie mogę na to patrzeć!
Nie spojrzałem.
Naprawa.
Tragedia.
O, naprawdę umiesz to robić.
Kurczak wszystko potrafi, nie? A jak żeby inaczej? A nie da się jakoś przyspieszyć?
Dajcie mi znać, kiedy to się skończy!
Ej, da się przyspieszyć! O panie!
Podwójne strzały.
Dobra, musiałem się upewnić, czy się na pewno wszystko nagrywa, bo ja to tak lubię.
Gdzie jest napęd nadprzestrzenny? Zawsze go mają!
Chodźcie tu! Już jest meta! Już jest meta!
Dobra robota.
Szybko! No i easy peasy.
Misja zakończona.
Łatwiutko, moi drodzy, łatwiutko. Zapiszę, oczywiście. Pomóż Luśce poruszać się po statku kosmitów. Okej, ale to będzie po prostu coś zwykłego, czy jakaś inna misja? Bo wszystkich naszych znajomych... No, w sumie każdy zna Kurczaka Małego, no. No niestety nie mogę pokazywać tych fragmentów, ale wiemy o co kamon chyba, co? A nie sądziłem, że w tej grze jeszcze Luśką nawet się jest zajebiste. Po prostu nic, tylko grać w tą grę. Szkoda, że jest taka krótka, bo na przykład Kurczak Mały dwójka mam na PlayStation 2 i jest po prostu... Nie, nie da się tego w to grać. Nie podoba mi się. Nawet nie pamiętam w sumie bajki za bardzo, dwójki. Też mi nie przypadła do gustu. Ja wyciszę muzyka, muzyka leci. Co to w ogóle ma być?
Ojej, kosmici chyba uwielbiają żołędzie.
Czekaj, czekaj. A, to w ten sposób działa. Dobra, nie weźmiemy sobie najpierw to.
Bo tam jest ta karta na pewno, ale nie wiem, gdzie jest. O ty! Ona takie te loty robi!
Super!
Loty, samoloty! Patrzcie. O, ale ją wywaliło. Zajebista sprawa. Dobra, wszystkich tych kart nie zbieram, bo i tak nie zbierałem prędzej, więc to nie ma sensu. Chyba że teraz będzie. Tak, teraz da radę, super. Ole, lecisz, lecisz. Aha, bo tu nic nie ma więcej?
Bardzo ładnie.
Czy ja mam do tych... Dobra, nie, chyba nie ma nic więcej. Ale byłem, zobaczyłem, tak. Czy tu będzie coś więcej? Halo, halo. Spacja, aha. No to jest to, co mówiłem. Czemu ta muzyka mi tu leci? Znowu się sama włączyła. A, bo ja nie akceptowałem. Ale jestem głupi, co? Ale udajmy, że to nieprawda. Że jestem bardzo mądrym chłopcem. Prawda, Luśka? Tu jest ten picząg, czapong, ten, co chce nas zajumać. Możemy w niego wejść? Możemy wejść do niego? No nieźle zapowiada się Bailando. P? Gdzie jest P, a gdzie jest... Aha, dobra. A nie mogę tymi moimi przyciskami? Nie. P. Ojeju, jakie to się ciulowo steruje tym. Dobra, no ale idziemy. Strasznie ciulowo, nie mogę, wiecie, mapą ruszać. Rozwal to. Tego nie idzie rozwalić. To pewnie muszę to wziąć. No i proszę bardzo. Fight. O Jezu, jak to gówno ma skręcać. No i co teraz? Tu jeszcze gdzieś jest. Ja pedole. To nie da się tej... No, nie idzie w ogóle tej kamery zmienić. To gdzie to gówno jest?
Tu? No nie ma. Pierto. Halo, gdzie to jest? Super. Nie da się to jakoś myszką. Bo czymś. Jakimś innym przyciskiem. No oczywiście, że nie. Ta gra ze mną leci w ciula teraz. To potężnie. Może tu coś... No nie. Ej, bo tu w sumie jest, że... Może tu idzie jakoś się odwrócić, na pewno, czekajcie. Kurde, nie zgadniecie co. Numeryczną. Ja nie wiem, kto to wymyślił, nie? Tragizm. Bier to. Ja się was nie boję. Come on, come on. Tu moją numeryczną zaraz was <laughs> rozpiździelę. No i czemu nie trafiasz? Otwórz się. Czemu to się nie otwiera? Halo? Aha. Super. Boże, poczekajcie, bo to nie tak hop siup się odwrócić. A wy się kiedyś skończycie, przepraszam. Zaraz mi się życie skończy. Jaki przycisk katapulty? Ty lepiej se przyciśnij, żeby życie znaleźć. O tym mówiłem. J, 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 J. Co? Jakie J? Y.
Let's go to the win this game. Co tu się stało? To ma taką bajerę, a ja nie wiedziałem nawet. No trudno.
Gdzie jest przycisk katapulty?
Spróbuj ponownie, no. Czy to jest od nowa? Dobra, ja wam to wytnę po prostu. Bo wy się tu kuźwa zanudzicie teraz. Mamy to. To chodziło? No weź tu jeszcze wyceluj. Czekajcie, a może by tak... No wyceluj w to! Ty gównie. No i co teraz mam zrobić? <gasps> Gra dla dzieci mnie wykończy. Co w ogóle może być? Nie idzie w podłogę wycelować. Tak?
Gdzie jest przycisk katapulty?
No nie wiem, gdzie jest. Ten problem. Czy w ogóle jest, bo ty to tam se gadasz dużo, a mało robisz. Walnij. No i czemu nie walnie? Dobra, jest nadzieja. Picobelos Empaciaros, udało się. Nara, nie podobało mi się to. Myślałem, że będzie fajniej. Let's go. Kurczak, ziomeczku mój drogi, gdzie ty jesteś? Do mnie ktoś pisze. Znowu w dwie strony. Halo, halo.
Po co im aż tyle żołędzi?
O co w tym chodzi? Nie wiem, dla kurczaka zbierają. No a co z tym gównem? Halo? To się nie rusza. Dobra, rusza. <laughs> Ja tego nie widziałem, bo ja trochę ślepy jestem, sorry. Teraz na który by tu wskoczyć? O Jezus Maria! Dobra, idziemy w tamtą stronę zobaczyć jeszcze. To chyba było przejście dalej, ale nie jestem pewny. Zobaczymy tu.
A tutaj jest przejście. Ha. To dobrze, że tam nie poszliśmy. Bo bym się wkurzał tylko. Maria, Maria. Bierem to.
Tak.
Nie wiem, co mi to da, żebym miał 3 z 5. Nie 5 na 5. No ale trudno. Ale ja wolę kurczakiem kierować, albo tym autem. No i co teraz? Oh my god. Trochę to duże. Ale no co, ja nie dam rady. No oczywiście, że ja dam radę.
Fajnie.
Czemu to się nie... O. Dobra. Teraz przelecieć na tamto. Dokładnie tak. Dobrze, Dawid, dobrze. Muszę się siebie wspierać, wiecie, bo to jest najważniejsze. Wspieranie siebie. No i good, good, mamy to. Myślałem, że będzie trudniej. A tu proszę taki pikuś. Biegnij. Uważaj. Jezu, znowu to. Co tym razem? Nie! Tylko nie to! Dlaczego? Co to czerwone teraz między sobą? Wybuchnie. Super. Się tutaj obronię przed nimi. Macie, zaraz wam bomba pyknie. Tyle z was będzie. Jeszcze ktoś? To już skończcie. No już myślałem, że zaś będę szukał. Że byłem przerażony. O, co tu teraz jest?
Jak ja mam to obejść? Może tak. Albo nie, tak. A, jednak tu. Dobra. Głupota nie boli. Chociaż w moim przypadku. Weź mi to. Co tu się stanęło teraz? Grę mi wywaliło. Okej, musiałem wszystko przejść od początku. Mam nadzieję, że teraz się nic nie zepsuje znowu, bo naprawdę się zdenerwuję, a tego nie chcę. To by było bez sensu. To było dalej, nie? O, dalej się wyłączyło. Oby teraz wszystko poszło gładko. Dobra, to załatwimy. A chodźcie tu. Mi od tyłu ktoś bierze. Tu się wyłączyło, nie? Oby teraz działało. Dawaj, ciśnij, ciśnij. Tu się zepsuło, a tego jest więcej. Noż nie strzelaj we mnie, jak się na czymś skupiam. Dobra. I to jest git, bo się nie wyłączyło. Liczę, że tak zostanie. Wiesz to. Masakra. Wybombiaj mi. To trzeba wziąć. Gdzie tu mi jeszcze strzelają? No toż zostawcie mnie już.
Gdzie jest przycisk katapulty?
Sobie spokojnie chcę coś zrobić. Podnieś to. No super. Super, zajebiaszczo. Dobra, mamy jedno. Okej.
No i picobello, mamy drugie. Mam nadzieję, że to już końcówka, bo tak mi się nie podoba to. Jezu, jeszcze. Co oni tu wymyślili? Umrę zaraz. Tak poza tym. Już umrę, nie ma szans. Jestem na strzała. Że tak powiem. Tak mi się wydaje. Dobra, póki co się trzymam. I zniszczę. Kurde, wiedziałem akurat jak zniszczyłem te dwa. Wykończy mnie ta gra! Okej, jesteśmy znowu tutaj. Teraz mam nadzieję, że się uda. Musi się udać. Się zdenerwuję. Ja pierdzielę! <sighs> Fucking. No dobra, sorry ludziska, to na tyle w tym odcinku. Nie mam cierpliwości. Będzie następny, ja to przejdę. Ale po prostu nie mam cierpliwości. Ja sobie tu zaraz jadę na Woodstock i chcę nagrać normalnie film i kuźwa nie mogę! Nawet kurczak ze mną nie współgra. Dobra, na razie cześć, papa, i dzięki za oglądanie i następny film jaki dodam to będzie kolejny kurczak mały, bo ja to przejdę.